Teraz będzie kawałek o tym, że jak się ta impreza skończy, to macie iść grzecznie do domu. Znaczy, jak tam są drzwi, to potem strzelecką, a nie przez las, bo w lesie dzieją się różne dziwne rzeczy. Kiedyś na przykład w drodze na, do sanatorium koleś pokazywał Batmana, nie? Takie rzeczy były. No, ale ta piosenka mówi o czymś innym, mówi o nawiedzonej szopie, ktoś zginie na końcu. Dobrze jest, trupy muszą być. I ja na początku będę kaleczył sztukę wokalną, czyli wydrę ryja. Ale, ale się nie wydrę, jeśli nie będziecie klaskać z przodu. Dawid pokaże jak. On jest instruktorem aerobiku w cywilu, ale... Dlatego taki szczupły i umięśniony. Albo zrobimy tak, bo na każdym weselu są takie zaśpiewki chóralne, znaczy ja drę japę, a wy śpiewacie. Ja drę japę, a wy śpiewacie. Tekst jest prosty, więc tam damy radę. Darek, nadaj tempo. Darek nada tempo. Jep, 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 jep. Najpierw ja, potem wy. Poproszę E. Dziękuję. Mi, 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 mi. Nastroiłem się. Хорошо, Dryja. Wiej, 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 chłopie, wiej. Now you! Wiej, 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 chłopie, wiej. Bardzo ładnie, na heavy metalowo umiecie. Teraz zobaczymy, czy na Bee Geesów. Wiej, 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 chłopie, wiej! No, nie będziemy się kompromitować i tak dalej. Zawsze chciałem to zrobić. Dobra, to jedziemy dalej. Wiej, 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 chłopie, wiej! Bo w tej szopie tańczą czarny, znoszą cztery wiatry. Wiej, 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 chłopie, wiej! Ogień w szopie, smykaj chłopie, póki zdrowe nogi łapie!
Późny wędrowcze mój w ciemnej dolinie, po czarta żeś tu lazł o złej godzinie. Stoi szopa tu samotna, ogień wali jej przez okna, ogień wali, las się pali. Wiej chłopie, wiej, wiej chłopie, wiej, wiej chłopie, wiej. Jak czarci znajdą cię, zaraz ubiją i za ciekawość swą zapłacisz szyją. Ogień bije ostro w górę, czarci wieją z wodnym chmurem, czarci wieją, z gardła leją. Wiej chłopie, wiej, wiej chłopie, wiej, wiej chłopie, wiej.